Znaczy od pewnego czasu prowadziliśmy rozmowy z dwoma stowarzyszeniami, które zajmują się problematyką smogu w Krakowie. W wyniku tych rozmów, nie ukrywam, zainspirowaliśmy się pomysłem do stworzenia takiej mapy, która umożliwi nam dwustronną komunikację z jednej strony z obywatelami, także żeby mogli oni swoje niepokoje związane z ewentualnym zanieczyszczeniem środowiska zgłaszać do nas, a my żebyśmy mieli na tej podstawie ułatwione typowanie miejsc do kontroli niezbędnych. W związku z czym od zeszłego tygodnia na naszej stronie w tym tygodniu ruszamy, czyli od dzisiaj ruszamy na stronie Magicznego Krakowa z tą mapą. Magiczny Kraków gwarantuje nam dotarcie do szerszej rzeszy odbiorców. Chcemy, żeby za pośrednictwem ankiety, tam później pokażemy, jak to funkcjonuje dokładnie, ale chcemy, żeby za pomocą ankiety załączonej do tej mapy można było zgłosić swój niepokój, czyli na przykład, że w okolicy takiej a takiej, pod adresem takim a takim stwierdzamy jako mieszkańcy, że wydobywa się dym i chcemy, żeby Straż Miejska to sprawdziła. Straż Miejska to sprawdzi i poinformuje też za pomocą tej mapy o efekcie tej kontroli. Przy czym zaznaczam tutaj, że na mapie nie będzie podanych konkretnych adresów. My będziemy podawać, że zgłoszenie dotyczy określonego rejonu, że w rejonie ulicy tej i tej dokonano zgłoszenia, a następnie poinformujemy, tak jak mówię, o skutkach, czyli czy stwierdzono spalanie substancji niebezpiecznych, czy też nie. Chcemy tu uniknąć, mówiąc wprost, po pierwsze naruszenia ustawy o ochronie danych osobowych, a po drugie chcemy uniknąć wykorzystania naszej mapy do, przepraszam, mówiąc kolokwialnie, do realizacji waśni sąsiedzkiej. Przy czym, tak jak mówię, nasze kontrole dotyczą realizacji artykułu 379 Prawa ochrony środowiska, czyli nas interesuje spalanie substancji niedozwolonych. Plastiki, metale ciężkie, fenole, tego typu substancje, jeżeli wchodzą w skład spalanego materiału, są substancjami niedozwolonymi. Wtedy interweniujemy, wtedy nakładamy mandaty lub kierujemy wnioski do sądu. Tyle pokrótce. Ja wcześniej, jak żeśmy rozmawiali, mówiłem, że chętnie i zapraszamy głównie dwa stowarzyszenia, które się tym zajmują, czyli Krakowski Alert Smogowy oraz Stop Smogowi. Natomiast pewne problemy natury technicznej i formalno-prawnej na razie powodują, że robimy to samodzielnie. Niemniej jednak mamy nadzieję, że w dalszej konsekwencji również porozumiemy się z tymi stowarzyszeniami do końca i że będziemy to prowadzić jako wspólne działanie. Oczywiście kontrole, które będziemy dokonywać bądź we własnym zakresie, bądź wspólnie z urzędnikami Wydziału Kształtowania Środowiska Urzędu Miasta, dlatego że oni również
Witam Państwa serdecznie.
Ponieważ głównym tematem dzisiejszej konferencji jest spalanie odpadów, to ja może chciałabym w kilku zdaniach, bo myślę, że wszyscy jesteśmy na tyle świadomi i wyedukowani, że sobie zdajemy sprawę z tego, że spalenie odpadów w piecach jest przede wszystkim szkodliwe. Już nie mówię o tym, że jest zakazane z ustawy o odpadach, ale jest szkodliwe. A dlaczego? Między innymi dlatego, że te odpady, którymi palimy w piecach, a są to różnego rodzaju odpady, bo i stare meble, stare futryny, stare ubrania, buty, czy różnego rodzaju plastiki, które pozostają po różnych produktach spożywczych, spalane są w piecach w niskich temperaturach, czyli w temperaturach 200 do 500 stopni Celsjusza, co powoduje to, że do atmosfery przedostaje się wiele toksycznych i szkodliwych nie tyle dla środowiska, ale przede wszystkim dla organizmów żywych substancji. Są to substancje, które można powiedzieć obejmują swoim zasięgiem prawie całą tablicę Mendelejewa, a najbardziej szkodliwe są metale ciężkie oraz dioksyny, furany czy wielopierścieniowe węglowodory. I dlatego przestrzegamy mieszkańców właśnie przed spalaniem tych odpadów w piecach, bo one, tak jak powiedziałam, przedostają się do atmosfery, ale to jeszcze pół biedy, że się tak wyrażę. Najgorsze jest to, że to, co się spali w piecu, jest również emitowane do mieszkania, czyli to, co emitujemy <clears throat> do atmosfery, również przedostaje się, czy emitowane jest bezpośrednio z pieca do mieszkania, gdzie już ma bezpośredni kontakt z nami, z naszymi dziećmi, zwierzętami i wpływa bardzo niekorzystnie. Niektóre substancje mają również oddziaływanie rakotwórcze, które potrafi dać o sobie znać nawet po kilkudziesięciu latach. To jest jedna sprawa, wpływ na nasze zdrowie spalania odpadów w piecach. Druga rzecz, nie wiem, czy sobie wszyscy zdają z tego sprawę, że wykorzystywanie tych pieców domowych jako tak zwanych spalarni odpadów prowadzi do tego, że te piece niestety eksploatowane w nieodpowiedni sposób ulegają uszkodzeniu, co generuje oczywiście dodatkowe koszty. Pomijam kwestię wymiany, konieczności wymiany takiego pieca, ale również i związaną z tym, że przewody kominowe należy w takich przypadkach bardzo często czyścić z uwagi na to, że spalane odpady W piecach domowych doprowadzają do tego, że w przewodach kominowych osadza się tak zwana mokra sadza, która jest bardzo niebezpieczna ze względów, no, można tak powiedzieć, przeciwpożarowych. Może dojść do zapalenia tych przewodów, a w efekcie i całych budynków, co też oczywiście no, wiąże się z kosztami. Także te pozorne oszczędności, bo podobno mieszkańcy dlatego palą tymi odpadami, że właśnie po prostu nie stać ich na inne sposoby ogrzewania, w efekcie doprowadzają do tego, że nie tylko cierpi na tym nasze zdrowie, ale również i kieszeń. Dlatego po prostu no, apelujemy do wszystkich mieszkańców, edukujemy podczas tych kontroli, o których pan komendant Młot mówił. Przede wszystkim przeprowadzane są rozmowy z mieszkańcami, uświadamiające im właśnie no, szkodliwość spalania odpadów i muszę Państwu powiedzieć, że duża rzesza mieszkańców Krakowa jest nieświadoma tego po prostu. Dlatego no, wydawałoby się, że jest to tak oczywiste, a jednak no, należy jednak próbować jeszcze w dalszym ciągu <clears throat> docierać do każdego i pewne rzeczy.
Warto byłoby w tym miejscu również po prostu wymienić najczęściej spotykane niedozwolone materiały, które są spalane w tych piecach. Jakbyście Państwo byli uprzejmi przypomnieć po prostu ludziom, że coś, co zwyczajowo bardzo często spalamy, jest tak naprawdę szkodliwe dla środowiska, szkodliwe dla nas. Dlaczego? Dlatego, że najczęściej są to stare okna drewniane, lakierowane, które uwalniają substancje szkodliwe. Są to stare meble, czy klejony, powodują uwalnianie trucizny po prostu do atmosfery. Oczywiście butelki PET, odzież wraz z plastikowymi, metalowymi dodatkami, buty, resztki podeszw, które ulegają wolniejszemu spalaniu, ale jest to guma tworzywa, kleje i znowuż coś, co się uwalnia do atmosfery, co jest szkodliwe, czy gumowe części pojazdów. One najczęściej, te nieprawidłowości dotyczą warsztatów samochodowych, te czy części elektroniczne, tak.
I części elektroniczne też. Podobno się bardzo dobrze palą.
Natomiast jeszcze tylko słówko odnośnie tej niechęci do piętnowania konkretnych przykładów. Ona się bierze stąd, że w ubiegłym roku, w ubiegłym sezonie potwierdzonych przypadków nieprawidłowości było 15%, a w tym sezonie 9%, czyli na 100 interwencji 9 jest zasadnych, czyli kończy się ukaraniem lub stwierdzeniem spalania substancji niedozwolonych. Po prostu jesteśmy bardziej uwrażliwieni niż jest to niezbędne z jednej strony. Z drugiej strony zgłoszenia te dotyczą niskiej emisji pyłu bardzo często, natomiast no nie to jest przedmiotem naszego, czy ekogroszku jest dozwolony, a bardzo często to on powoduje dym, który z kolei wzbudza niepokój sąsiadów. Ja może teraz poproszę naszego rzecznika prasowego, pana Marka Anioła, żeby funkcjonalność tej mapy przedstawił. Można, panie dyrektorze?
Jasne.
Szanowni Państwo, powiemy pokrótce, na czym polega ta mapa. Rzecz jest naprawdę bardzo prosta. Przede wszystkim zanim zacznę o mapie, to chciałbym przypomnieć, że powstanie tej mapy nie wyklucza naszego podstawowego działania, jakim są zgłoszenia mieszkańców pod numer alarmowy 986. To nie jest tak, że ta mapa powstaje zamiast czegoś i że tylko i wyłącznie tą mapą teraz będziemy my jako Straż Miejska się kierować. To jest tak zwane narzędzie wspomagające, które zwłaszcza kiedy będzie się kończył każdy sezon kontroli spalania pieców grzewczych, będzie też ta mapa pokazywała nam w pewien sposób jakąś mapę czy rejony zagrożeń, które wskazują sami mieszkańcy Krakowa. W związku z tym taka mała uwaga. Oczywiście od kilku dni na stronie Straży Miejskiej funkcjonowała już mapa, która była takim pilotażowym narzędziem. W tej chwili od dziś, od teraz w zasadzie jest już na Magicznym Krakowie.